Siemanko, witam dzisiaj wszystkich. Właśnie odebrałem paczkę od kolegi Kaniow czysty jest zajebisty, więc pozdrawiam Cię, przyjacielu. Dziękuję za tą paczuszkę. No co, przystąpimy do otworzenia tutaj tej paczuszki. Może spróbujemy wyrwać. Niestety ja nie będę nic więcej nagrywać przez na najbliższe 2 tygodnie. Niestety ja załapałem wirusa, mam covida, jestem uziemiony. Także to jest moja ostatnia paczuszka. Chyba że jeszcze coś przyjdzie. I zaraz zobaczymy, co to jest. Pootwieramy. Także jeszcze raz mówię, sponsorem odcinku jest Kaniow czysty zajebisty. Już tu widzę. Zobaczcie. Papierek do kosza. Zobaczmy. 50 w stanie idealnym. Setka w stanie idealnym. 500 w stanie idealnym. I 5000 w stanie idealnym. Nie wiem, <laughs> chyba wy wszyscy drukujecie te banknoty, że są w takim stanie. No ale jestem bardzo, bardzo zaskoczony. Oczywiście mile. Teraz zobaczymy tutaj. No, żebym nie przeciął, bo nie wiem, co tu jest. No, o, słyszę kapselki. To już się spodziewam, co tu będzie. <laughs> Zobaczcie. Nie, niestety, no. Ja choruję na COVID-a. Mam jakieś objawy. Tu jest. Złapię ostrość. No nie chcę złapać coś ostrości.
No nie chcę załapać. Jest Powstanie Śląskie. Monetka, wszystkie w kapselkach. Trójka, Polskie Radio. Tam słabo widać, ale coś mam z aparatem. Może też wirusa załapał. Tutaj jest miejscowość Kalisz. Tu kolejne, co to jest za monetka? Tu jest Krzemionki Opatowskie. Tutaj kolejne miasto Mława. To także jest wszystko w kapselkach, no jest super. Tutaj jest Smoleńsk. To także też super, wszystko uzupełni moją kolekcję. Tu mamy Ignacy Jan Paderewski. Także super. I tutaj jest 100 lat Muzeum Narodowego w Warszawie. To także no super, super. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. 10 lat. No nie chce mi coś ostrości załapać. Dobra. Na następne jest to miasto Gdynia. Słabo widać, no ale nic się nie poradzi. No i 150-lecie bankowości spółdzielczej w Polsce. To także na pewno zasili monetki moją kolekcję, bo tych monet mi brakuje. Tu wcześniej <clears throat> z kolegą Arturem mailowaliśmy, żeby nie było duplikatów, bo niepotrzebnie. No plus jeszcze to, za co też jestem zaskoczony. Może inaczej, o. Może taką wystawkę, żeby było widać. Naprawdę mega paczka. Dziękuję bardzo. Zaskoczyłeś mnie troszkę. No i cóż, no. Wbijajcie też do kolegi. Kaniów czysty jest zajebisty. Jeździ pociągami. Bardzo fajne materiały ma też.
No i co no? Jeszcze czekam za jedną monetą, no ale to już moja żona będzie musiała odebrać, bo ja niestety z pokoju nie wyjdę. Nie, no już w sumie teraz też już z pokoju nie wychodzę, żona odebrała mi tą paczuszkę. No co no. Nagram filmik tylko jak przyjdzie mi ta monetka jedna. To też jest wielki strzał. Akurat tą monetę sobie wylicytowałem sam na aukcji. No ale to zobaczycie, jak przyjdzie ta monetka. Więc no cóż, jeszcze raz wielkie dzięki przyjacielu. Jak się podobało, łapka w górę, jak nie, łapka w dół. Pozdrawiam. No i trzymajcie się.